Aktualnie wchodzimy do segmentu P L K i powiem Wam w skrócie tak. Aktualnie nagrywając to dzisiaj jest poniedziałek, godzina dwudziesta czterdzieści jeden i jeszcze trwa mecz Zastalu ze Spójnią. Aktualnie Zastal wygrywa siedemdziesiąt osiem do siedemdziesięciu, zostało pięć minut do końca meczu, więc mam nadzieję, że po prostu jak przebrniemy do końca całego segmentu, to po prostu będę...
To już będzie wynik.
Tak, także streszczając, podzieliłem teraz trosz-, troszeczkę przyspieszając, wpierw powiem Wam wyniki, potem mamy okno transferowe, potem jedno wyróżnienie, czyli moje takie wewnętrzne M V P tego tygodnia i na końcu mamy tylko taki mały funfakcik i możemy przejść do meritum. Czyli tak, wyniki. Górnik wygrywa z Arką osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt cztery, bez wyróżnień praktycznie. Jakby cały, jeżeli chodzi o cały ten tydzień, nie było zbytnio jakby wyróżnień indywidualnych, drużyny po prostu grały solidnie. Nie ma co się oszukiwać. Były wysokie wyniki, więc, więc jak najbardziej wygląda to solidnie.
Były.
Szczecin wysoko wygrywa sto siedem do dziewięćdziesięciu pięciu z Polskim Cukrem Toruń. Trefl na fali wygrywa osiemdziesiąt osiem siedemdziesiąt siedem z G T K Gliwice.
Trzecie zwycięstwo z rzędu w lidze i czwarte ogólnie, bo wygrali w końcu.
Tak, wygrali w końcu. Naprawdę, jeżeli chodzi o europejski, fu, o polski basket w tym roku, fu, w tym, jakby od początku roku wygląda to nawet ciekawie.
No.
Przechodząc dalej, Czarni wygrywają z Dzikami osiemdziesiąt jeden sześćdziesiąt sześć. Czarni naprawdę bardzo mocno teraz wyglądają, jeżeli chodzi o całą taką paczkę.
Tym bardziej, że z dzikami wygrali, tak? A dziki dwie porażki z rzędu w tym momencie.
Tak, do tego też przejdę. Trzy porażki z rzędu.
Już trzy, okej.
Trzy. Do tego też przejdę, bo Śląsk wygrywa z Legią jest osiemdziesiąt pięć siedemdziesiąt trzy, przegrywa znowu Legia.
Czwarte czwarta porażka z rzędu?
Yy, tak, do tego też spokojnie przejdziemy do tego wszystkiego, sobie wtedy porozmawiamy.
Okej.
Anwil wygrywa z Dąbrową Górniczą osiemdziesiąt siedem siedemdziesiąt siedem, czyli bez zaskoczenia klasycznie.
To się musiało wydarzyć.
I Start, Start Lublin wygrywa ze Stalą Ostrów sto pięć do dziewięćdziesięciu.
Fala wznosząca w Lublinie cały czas trwa. To też się musiało wydarzyć.
Tak, tak, yy, tak, także teraz przechodząc zgrabnie, już po wszystkich wynikach, yy, M V P tego tygodnia według mnie był, uwaga, uwaga, zawodnik z Dąbrowy Górniczej, Tevon Meyers, albowiem zaliczył w ogóle jakby, wypi-, nie wiem czy pamiętacie, ale został on, yy, rozwiązana jego umowa została ze Szczecinem i został podpisany w Dąbrowie Górniczej.
I bardzo dobrze, że się wydarzyło. Mhm.
Aktualnie jego ostatni mecz wygląda tak, że zdobył dwadzieścia, dwadzieścia siedem punktów, cztery zbiórki i pięć asyst. Naprawdę na dobrej, na, też na dobrej skuteczności, bo robi dziesięć na osiemnaście z gry, trzy na pięć z trójki. Więc statystyki solidne, jeżeli o to chodzi. Naprawdę fajny występ i widać, że ten gracz teraz promieniuje przez to, że ma troszeczkę więcej możliwości rzutowej. Fajnie się to ogląda.
Mhm.
No i to jest taki mały segment ogólnikowy. Teraz porozmawiamy, co się dzieje w Warszawie, bo aktualnie Warszawa ma siedem, siedem porażek z rzędu.
<laughs> Łącznie.
No jakby na łącznie, jak obydwie drużyny łącznie.
<laughs>
Legia ma teraz cztery pod rząd, Dziki mają trzy pod rząd. Widziałem, że Dziki teraz będą się troszeczkę wzmacniać ogólnie. Jest małe wzmocnienie, ale to za chwilkę.
Co, no gorszy okres, no wiesz.
O.
Pod koniec grudnia mogliśmy mówić o gorszym okresie w Treflu i w Anwilu, tak?
Tak.
Czyli dwóch liderach tabeli.
Mhm.
W tym momencie Ustabilizowała się forma tych drużyn, a wręcz odwróciła, tak bym powiedział.
Mhm.
No natomiast widać, że choróbsko poszło na południe i z Trefla i Włocławka, z Sopotu i Włocławka poszło po prostu na południe do Wawki.
Mhm. Jeżeli chodzi o Wawkę, akurat ten był minus taki, że w Dzikach dużo osób było też na kontuzji.
Było.
Co też mówiliśmy w ostatnich meczach, że na przykład pobierali aż dwóch zawodników z, z juniorskiego składu, no bo po prostu no nie było już kim grać.
Mhm.
Po prostu nie było już zawodników i mieli sześciu zawodników z pierwszego składu, resztę dobierali po prostu z drugiego, drugiego, z drugiego składu, czyli tam z juniorów. Już nie pamiętam, czy oni mają jeszcze jakąś niższą, niższą drużynę w niższych szczeblach. Nie powiem wam, bo nie wiem. Także no nie wygląda to za ciekawie. Co mogę przytoczyć od razu, iż wzmacniają się. Podpisali Nikolę Radicevicia, który w dwa tysiące piętnastym roku, uwaga, uwaga, został wybrany z draftem, w drafcie, przepraszam, z pikiem numer pięćdziesiąt siedem przez Denver Nuggets.
Uuu.
Tak, tylko tam nie zagra, nie, nie pograł długo i został zwolniony. Grał chwilkę w Eurolidze i nawet w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku grał chwilę w Treflu. Także poobijał się po Eurolidze, poobijał się po każdej lidze, czyli widać, że jest rotującym zawodnikiem. No i finalnie wylądował w Dzikach Warszawa. Także zobaczymy, co jego signing przyniesie. Miejmy nadzieję, że Fulkerson, jak dobrze pamiętam, plus właśnie Radicevic, którzy teraz zostali podpisani w Dzikach, będą przynieś, przyniosą im pozytywny transfer. Co natomiast nie można powiedzieć o naszych właśnie yy, Sopocianach po prostu, jeżeli o to chodzi. Po nie, nietrafionym po prostu transferze Harrisa, który nie przeszedł testów medycznych.
Tak.
No nie, nie, nie poszło to w tą stronę, jak miało. Miał być to dobry sign, który faktycznie nie został w ogóle uruchomiony jakby to w życie. No wyszła z tego dupa blada, tyle można by powiedzieć. Niestety. Ale za to jest teraz Keondre Kennedy, który został podpisany z Ligi Niemieckiej. Widzieliśmy jego statystyki, jakby rzutowo wygląda to dobrze. Zobaczymy, jak będzie to miało przełożenie faktycznie na grę.
On już zadebiutował?
Nie jeszcze. Będzie dopiero teraz został podpisany, przyszedł testy medyczne. Nie sprawdzałem jego statystyk, więc chyba zaraz nawet zresztą zobaczę, jeżeli o to chodzi. Już Ci mówię. Bo nie sprawdzałem, jeżeli właśnie chodzi o stricte o samego Keondre Kennedy'ego. Wydaje mi się, że nie zadebiutował jeszcze. Jestem tego bardziej niż pewny, bo byśmy o tym przynajmniej słyszeli.
Co w ogóle mnie ominęło całkowicie przed jeszcze Nowym Rokiem, to że zwolnili w Treflu, rozwiązali umowę z Andym Van Vlietem.
Mhm.
I mnie to w ogóle ominęło. Ja, ja się o tym dowiedziałem ponad tydzień później chyba.
No, mnie...
Dopiero wchodząc na Instagrama drużyny, bo ja nie, nie widziałem tego, jakoś mi to umknęło.
Tak. A to chyba ja wam nawet wysłałem finalny, że...
Ty to tak, na grupie, no.
No, bo właśnie zastanawiałem się, bo właśnie oglądałem ten mecz z Bisulu, do którego też zaraz przejdę.
Ja mówię, nie widziałem tego. Bo byliśmy na tym meczu właśnie na przykład Eurocupu, nie było go, ja nie wiedziałem jeszcze, że on został, że umowa była rozwiązana.
Tak. No nie wiedzieliśmy po prostu.
Bo to było drugiego, dosłownie drugiego, trzy, nie, trzydziestego, trzydziestego grudnia, a my byliśmy na meczu drugiego i już nie widzieliśmy właśnie Van Vlieta i byliśmy zdziwieni, czemu go nie ma.
No w ogóle drugie. A umowa została rozwiązana dwudziestego, trzydziestego chyba, nie?
Ale tak, wracając do Keondre Kennedy'ego, już miał pierwszy występ w Gliwicach, bo meczu nie oglądaliśmy akurat, mimo to, że był u nas, ale było niefortunnej godzinie, więc nawet nie mieliśmy jak pojechać. Zaliczył pięć punktów, dwie zbiórki, trzynasta trzydzieści był w sobotę, no.
To było rano, nie? No.
I jeszcze były te zamiecie takie mocarne, więc no nie udało się. Yy, także brawa dla wszystkich, co się udali na mecz, że w takiej pogodzie udało wam się dojechać bezpiecznie na mecz.
No to też, wiesz, zależy. Bo w Trójmieście aż takiego hardkoru nie było.
No,
Stricte w Trójmieście, ale tak za frekwencję generalnie podziwiamy i, i ja jako fan Trefla to również dziękuję.
no, szanujemy. No, także pod, podkreślając, Keondre Kennedy już zaliczył pierwszy występ, w czternaście minut zaliczył pięć punktów, dwie zbiórki i trzy asysty, dwa na cztery z gry, jeden na dwie z trójki, jeden na dwie, dwie z osobistych. Także solidny początek, bo patrząc na to, że on się dopiero wgrywa w system, no to pewnie to jeszcze mu troszeczkę zajdzie, tak jak Dariusowi Moultonowi. To, to też zaraz przejdę, jeżeli będziemy przechodzić do segmentu właśnie europejskich po prostu pucharów, bo zaraz to też poruszę.
Mhm.
No.
Dobrze, dobrze. Co chciałem e, powiedzieć? Yy, zapomniałem.
No tak?
A nie, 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 pamiętam. Yy, czy ty widziałeś, kto został wybrany M V P grudnia?
Tak. E, tak, M V P, dobrze, bo M V P grudnia został wy-, wybrany Courtney Ramey, który jest graczem Startu Lublin.
Masz to? Okej, okay, to nie wchodzę ci w głos.
Po prostu, jeżeli o to chodzi. I widać dobry, dobry signing po prostu ze strony Lublina.
Dobry wybór.
Jeżeli o to chodzi, faktycznie w tych importów zainwestowali bardzo dobrze. Bo patrząc na to, tak, jeżeli chodzi o to, to widać, że ich importy dają radę po prostu.
Hmm. Oni tak.
Na to, na ich wymagania. Tak jakby, też głupio to zabrzmi, ale po prostu yy, wymagania Lublinu względem importów są dużo inne względem tego, co potrzebuje aktualnie Anwil i Trefl po prostu. Wiesz, jakby, wiesz, o co chodzi. Jakby każdy potrzebuje jakościowych graczy, ale oni nie potrzebują, jakby to jest na, oni potrzebują gracza jakiegokolwiek. Ktokolwiek będzie dobry, temu się spisze. A Trefl już bardziej dobiera pod pozycję po prostu.
Tak. W sensie, no tak.
No. Tak samo jak i po prostu jeżeli chodzi o Anwil. Oni dobierają graczy pozycjonow-, jakby pozycjowych, a nie graczy ogólnych.
I taki, który, którzy będą pasowali do systemu po prostu, a nie...
Tak, a tam mi się wydaje, że po prostu brali ofensywnych juggernautów i wrzucali do Lublina tak, żeby po prostu, bo to widać po prostu po ich ofensywie. Oni grają bardzo, bardzo żwawy atak i to też procentuje w wynikach.
Hmm. Bardzo żwawy atak. No, są w top trzy generalnie ofensyw tego sezonu.
Naprawdę bardzo.
Praktycznie na równi z Włocławkiem i delikatnie przed Treflem. No.
Także no, wygląda to obiecująco ze strony właśnie, jeżeli chodzi o, o start. Zważywszy na to też, że teraz mają dziewięć pięć i są na równi z Górnikiem Wałbrzych. Jedyne co, to mają gorszy bilans punktowy.
I są w top cztery tak naprawdę.
Lepszy.
Lepszy?
czterdzieści dwa ma Lublin, a Wałbrzych ma dwadzieścia cztery.
No to się kłócą, widzisz. Ale Steel są ex aequo na trzecim miejscu, no i jest to trochę to tight mimo wszystko.
Mhm.
Ogólnie cała ta tabela jest właśnie bardzo fajnie równa, tak samo teraz właśnie widziałem, że chyba właśnie Spójnia, Spójnia aktualnie przegrywa swój mecz, który daje, dałby im wejście do dziesiątego miejsca.
siedem, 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 no do, do siedem siedem by dał im wejście.
Tak.
E, I wtedy pięć drużyn miałoby bilans taki sam siedem do siedmiu. Bo jeżeli Spójnia miałaby, wygrałaby dzisiejszy mecz, okej, to miałaby bilans siedem siedem, czyli takie jak Śląsk, Legia, Dziki i Czarni.
Mhm. Ale już nie wygra. Już mogę to powiedzieć prosto z mostu. Mhm.
Pięć drużyn. Nice.
Także niestety, ale już mogę Wam powiedzieć z góry, że Zastal Zielona Góra aktualnie wygrywa dziewięćdziesiąt jeden do siedemdziesięciu sześciu z U. Y, kto to jest? Walter Hodge zaliczył, aktualnie ma siedemnaście punktów i zaliczył dwunastą asystę. Także solidny występ ze strony Waltera. Także congrats, już mówię z góry, yy, dla Zastalu, no bo wygrali mecz na pewno i w tym momencie jeszcze bardziej zazębia się cała tabela, a aktualnie awansują na, jed-, na dwunastą, jedenastą, dwunastą, jedenastą lokatę mniej więcej, no.
No dwunaste miejsce.
Patrząc po bilansie, po prostu będą na dwunastym miejscu w tym momencie.
Na jedenastą, no.
Nie, dwunastą.
Nie, no dwunastą, bo nie będą mieli lepszego bilansu punktowego niż Spójnia.
Dwunastą, dwunastą lokatę. Tak.
No dwunastą, no. Dobrze.
I co? Przejdźmy może do okna transferowego jeszcze przed moim wejściem na europejskie puchary.
Proszę.
Yy, Miłosz Góreńczyk właśnie również rozwiązał umowę ze Stalem, z tego co widziałem po ich Instagramie. Był to jeden z zawodników. Nie został nikt podpisany w zamian. Może jeszcze dopóki okno transferowe jest w grze, kogoś jeszcze podpiszą, zważywszy na to, że ich bilans jest relatywnie nieciekawy, bo jeszcze nie wchodzą do fazy playoff. O co tak naprawdę może jeszcze powalczyć każdy. No bo tam po prostu teraz po tym, że liga jest aż tak wyrównana, to do tej fazy play-in, żeby po prostu wejść, naprawdę nie trzeba za wiele po prostu.
No jedyna drużyna, która będzie miała naprawdę ciężko pod tym kątem, to jest Dąbrowa Górnicza w tym momencie. Reszcie niczego jeszcze nie odmawiamy.
Mhm. Jedyne co problematyczne może być, to Stal z, niestety, ale rozwiązała umowę z jednym ze swoich najlepszych zawodników.
To znaczy?
Taekwon Rollon oficjalnie opuszcza zasie-, zasie-, zasoby Ostrowa. Wyrusza do pod-, na podróż do U S A, wraca do siebie i będzie się przygotowywał, aby grać w Portoryko znowu.
Puerto Rico.
Więc prawdopodobnie ujrzymy go w in-, barwach innej drużyny w najbliższym czasie, a on sam już zrezygnował z usług Stali i po prostu wypłynął z powrotem na Amerykę Północną. Także niestety, ale w Stali będą braki. Zobaczymy, może będzie nowy sign, bo raczej będą musieli wypełnić tę lukę po imporcie, no ale to jest niestety to, co mówiliśmy. Ludzie grają w polskiej lidze tylko po to, żeby się ograć i przejść dalej. Niestety, ale jesteśmy tylko punktem zmiennym w naszej całej Europie bądź dalszych ligach.
Jesteśmy punktem przeładunkowym dla tych zawodników.
Niestety, to jest taki terminal po prostu, jeżeli o to chodzi, ludzie wpadają i wypadają po prostu.
No trochę tak, ale potrafią nam zafundować trochę emocji.
Mhm. I jeden transfer, który też zaniedbałem, bo był, zadział się w Legii, którego nie widziałem, był A J Onu. Jest no w ogóle w naszym wieku jest też centrem. Już zagrał drugi mecz teraz w Legii. I uwaga, uwaga, notuje, notuje osiem i pół punkta i osiem zbiórek na mecz na ten moment.
Chyba nie poszło za dobrze.
To sobie zapisałem.
Okej, no na realia Polskiej Ligi tragedii nie ma, no ale Legia te dwa mecze przegrała.
No backup center, no oni szukają rozwiązań, no bo po prostu aktualnie gra im się sypie. Nie dziwi mnie to, będą szukali większości rozwiązań, więc to na razie będzie, wszystko się będzie teraz rotowało po prostu. Teraz widzisz, ludzie, ludzie teraz z winning domain zmieniają się na losing domain i teraz będzie jak największa kombinatoryka, żeby wyjść z powrotem na pułap zwycięski. Co wiadomo, nie zawsze się udaje, no ale to nic.
A King mimo wszystko bez Andy'ego Mazurczaka trzyma się na tym piątym miejscu.
Tak, uwaga, uwaga, bo tam podpis, który właśnie faktycznie teraz zaczął się sprawdzać, był to Jan Nowak, który zaliczył debiut, o którym mówiłem, że dopiero się podpisał. To zaliczył dwanaście punktów, dwie zbiórki i dziewięć asyst.
Cóż za niepopularne nazwisko.
Nowak? No, bardzo niepopularny.
Jan Nowak.
Tak, i miał cztery na sześć z gry, jeden na dwa z trój, więc solidne stacy, solidny rzutowo mecz. Po prostu ogólnie, jeżeli chodzi o sam King, ja byłem w szoku, bo sam dostałem dyszkę na gambling i obstawiłem na Toruń, że będą w stanie to ugrać, ale niestety nie dowieźli, bo patrząc na ich poprzednią formę myślałem, że po prostu obróci się to o sto osiemdziesiąt stopni i nie tyle co rozjadą Szczecinian, ale co będzie fajny mecz i po prostu wygrają, natomiast King w Netto Arenie dowiózł po prostu, więc gratki dla nich. Więc naprawdę gratki dla nich. No i kończąc już nasz szybki segment z P L K, przechodzę do polskich sukcesów w Europie. Akurat. Bo jestem zadowolony, bo wszystkie trzy drużyny, w polskich, wszystkie trzy polskie drużyny w pucharach wygrały.
Pierwszy raz możemy to powiedzieć w tym sezonie.
Tak, pierwszy raz w tym sezonie wszystkie drużyny, które grały mecz na rynkach zagranicznych, wygrały. Najmniej, jakby nie, nie ujmując dzikom, ale wygrały na, na arenie na E N B L, wygrali swój mecz z Spartakiem Plewen, który jest ostatni u nich w tabeli i w tym momencie zagwarantowali sobie wejście do, ćwier-, wejście do ćwierćfinałów, więc spoko. Zawsze jakiś minimalny aspekt dodatkowy do europejskich pucharów, więcej experience'u, więcej funduszy, jak najbardziej na plus. Anwil wygrywa z Fribourgiem, to jest, nie jest Freiburg, nie myli z niemieckim Freiburgiem, tylko Fribourg, to jest drużyna szwajcarska. Bardzo fajny mecz, bardzo efektywny w obronie, dużo wolniejszy aniżeli mecz Trefla i też wygrany. siedemdziesiąt osiem do siedemdziesięciu dwóch. Dużo zwrotów było, dużo przejść, nie było tyle co przejść prowadzeń, co po prostu, y, naprawdę dużo jakościowych akcji po prostu. Gra była naprawdę dobrze przeprowadzona, defense naprawdę się sprawdzał, Fajnie. Wło-, Włocławek na czele, jak najbardziej na plus. Polska znowu na tym, znowu na szali zwycięstw. No i gagatki z Sopotu. Trefl wygrywa z drużyną B C Wolves.
Wreszcie.
W końcu pierwsze zwycięstwo w Eurocupie. Miejmy nadzieję, że nie ostatnie, mimo to, że drabinka zapowiada się kuriozalnie trudno. Trudna po prostu. Nie będzie wyglądało to kolorowo, ale wygrywa faktycznie dziewięćdziesiąt siedem do siedemdziesięciu czterech z B C Wolves, który, uwaga, biło się też również o s-, y, o spot w playoffach. I to jest taki fajny kąsek, co, co mogę powiedzieć.
Git.
I muszę pochwalić Dariusa Moutena.
Podoba mi się. No tak, to był M V P tego meczu.
Nie, M V P tego meczu był pan Jarosław Zyskowski, który również miał do, bardzo dobrą formę rzutową, ale
Nie? A, sorry. A to, to Mołten może zdobył M V P meczu z tego, z... Posz, przepraszam.
z Gliwicami?
Tak.
Może, nie jestem pewny, ale still, jeżeli chcę Dariusa Moutena pochwalić o to, że tak jak na Quick First Stepie nie widziałem, żeby ktoś dawno kogoś robił, tak on swojego oponenta walił non-topper, nie? Naprawdę, co chwila chłop wchodził po prostu mu pod, pod pachę i go holował pod kosz. Po prostu pięknie wykorzystał swój, swoją dużo większą atletyczność i props mu za to, bo to też dało dużo momentum.
Mhm.
Co muszę też pochwalić, że gra Sopocian wyglądała naprawdę schludnie, oprócz gry z faulami centrów. Naprawdę nie wiem, co tam się zadziało. Mówiłem to też Maćkowi, jakim czortem Witliński złapał pięć fauli w jedenaście minut, to tego nawet chyba najstarsi Majowie nie wiedzieli, nie? No nie, nie widziałem dawno takiego rekordu, jeżeli o to chodzi, nie?
Pamiętasz, jak robiliśmy w finałach zeszłego, zeszłego sezonu bingo?
Mhm. To też były faule ilości fauli tego Witlińskiego.
Było zawsze, co mecz było, czy Witliński będzie złapie bodajże albo dwa faule w jedną kwartę, nie, dwa faule w pięć minut chyba myśmy mieli coś takiego ustalone.
No. Tak, no.
No, no.
Tak, no. I tam faktycznie, i co muszę spropsować? Że Trefl na dużej przewadze, jedno szczęście, że na dużej przewadze
Dowiózł.
dowiózł, miał ponad, jakby patrząc na to, że B C Wolves mieli ponad osiem minut do końca meczu z centrami, którzy faktycznie mogli wejść i coś namieszać jeszcze, nie wykorzystali swojej sytuacji.
No.
Trefl również dowoził na small line-upie, więc bardzo dobrze. <laughs> Nie będę oszukiwał, że fajnie się to oglądało. Mimo to nawet wyglądała gra dużo żywiej po prostu, jak grali na mniejszym line-upie, więc jak najbardziej na plus.
Mhm.
Ale już było widać, że w ostatnich momentach meczu po prostu już biegali z wywalonym jęzorem, nie? Naprawdę było widać, że to faktycznie wchodzi na nogi i że było dla nich to już ciężarem, nie? Utrzymywać ten mecz na takim pace'ie.
Mhm.
No ale mecz zwycięsko zakończony, więc jak najbardziej. Trzeba jeszcze trzymać kciuki teraz za naszych właśnie Sopocian oraz za Włocławiaków, bo teraz się zbliżają cięższe mecze.
bo już niedługo się zbliża mecz Treflu z Bahçeşehirem, bodajże piętnastego i również czternastego bądź piętnastego zbliża się mecz Anwilu z Ludwigsburgiem, którzy są aktualnie jedno i drugi, drudzy są bardzo wysoko postawieni na tabelach.
Tam, gdzie produkują ten płyn do naczyń. Ludwi- Ludwigsburg.
Tak. I aktualnie Ludwig, Ludwigsburg jest pierwszy w tabeli, jeżeli chodzi o Ligę Mistrzów, tam gdzie jest Anwil, a Bahçeşehir to jest najlepsza drużyna aktualnie Ligi A B A, więc tam też jest, tam bodajże gra Mateusz Ponitka, który nie zagrał u nas przez kontuzję kolana, więc niestety, z tego co mówili oczywiście operatorzy, w, komentatorzy bardziej w meczu, więc zobaczymy co będzie.
Mhm.
Więc na ten moment życzmy im tylko powodzenia, miejmy nadzieję, że będą owocne wyniki i tym, tym małym kończymy segment P L K.
Akcentem.
Co Tak.
Pozytywnym akcentem.